Wielbić imię Pana dziś chcę, to mój Bóg. Wielbić imię Pana dziś chcę, wielbić imię Pana dziś chcę, wielbić imię Pana dziś chcę, to mój Bóg. Wielbić imię Pana dziś chcę, wielbić imię Pana dziś chcę, wielbić imię Pana dziś chcę, to mój Bóg. Imię Pana jest twierdzą, warowną twierdzą, skałą zbawienia i schronieniem mym.
Imię Pana jest twierdzą, warowną twierdzą, skałą zbawienia i schronieniem mym.
Teraz dajcie modlitwy w końcu, dobrze? Bo troszkę za nisko wyciszmy.
Wielbić imię Pana dziś chcę, wielbić imię Pana dziś chcę, wielbić imię Pana dziś chcę, to mój Bóg. Wielbić imię Pana dziś chcę, wielbić imię Pana dziś chcę, wielbić imię Pana dziś chcę, to mój Bóg. Imię Pana jest twierdzą, warowną twierdzą, skałą zbawienia i schronieniem mym. Imię Pana jest twierdzą, warowną twierdzą, skałą zbawienia i schronieniem mym.
Alleluja.
Wielbić imię Pana dziś chcę,
Alleluja.
wielbić imię Pana dziś chcę, wielbić imię Pana dziś chcę, to mój Bóg.
Alleluja.
Wielbić imię Pana dziś chcę, wielbić imię Pana dziś chcę, wielbić imię Pana dziś chcę, to mój Bóg.
Alleluja.
Warowną twierdzą, skałą zbawienia i schronieniem mym. Pan jest twierdzą, warowną twierdzą, skałą zbawienia i schronieniem mym.
Alleluja.
Wielbić imię Pana dziś chcę, wielbić imię Pana dziś chcę, wielbić imię Pana dziś chcę, to mój Bóg.
Alleluja.
Wielbić imię Pana dziś chcę, wielbić imię Pana dziś chcę, wielbić imię Pana dziś chcę, to mój Bóg.
Alleluja.
Warowną twierdzą, skałą zbawienia i schronieniem mym. Warowną twierdzą, skałą zbawienia i schronieniem mym.
Alleluja. Bądź błogosławiony, bądź uwielbiony, bądź wywyższony. Tobie chwała i cześć.
Wielbić imię Pana dziś chcę, to mój Bóg. Wielbić imię Pana dziś chcę, wielbić imię Pana dziś chcę, wielbić imię Pana dziś chcę, to mój Bóg. Wielbić imię Pana dziś chcę, wielbić imię Pana dziś chcę, wielbić imię Pana dziś chcę, to mój Bóg.
Alleluja.
Warowną twierdzą, skałą zbawienia i schronieniem mym.
Alleluja.
Jest twierdzą, warowną twierdzą, skałą zbawienia i schronieniem mym.
Patrzymy na Pana Jezusa. Patrzymy na naszego Zbawiciela. Jezu, dziękujemy Ci za Eucharystię, za Twoje Słowo. Jezu, dziękujemy Ci za Twe łaski, za ten wieczór. Jezu, dziękujemy Ci, że nas umocniłeś, pocieszyłeś, zbudowałeś. W Twoich rękach są nasze losy. W Twoich rękach jest nasze życie. Niczego nie będziemy się bali, bo jesteśmy w Twoich rękach. Dlatego Cię wielbimy, błogosławimy, wywyższamy. Jesteśmy w Tobie bezpieczni. W Tobie żyjemy, poruszamy się, jesteśmy. Dlatego nasze serce oddaje Ci chwałę i cześć, bo niczego nie musimy się bać, ponieważ Ty nad wszystkim panujesz, zmartwychwstały, wszechmocny Władca świata. Ty nad wszystkim panujesz, a nasze życie jest w Twoich rękach. Przyjmij chwałę, dziękczynienie, ponieważ Ty masz plan dla naszego życia. Chronisz nas, prowadzisz nas, umacniasz i uświęcasz. Do Ciebie idziemy ku życiu wiecznemu. Prowadź nas, umacniaj, oświecaj, bądź zawsze drogą, prawdą i życiem. Alleluja! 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 Chwała! Skałą zbawienia i schronieniem mym.
Pana jest twierdzą, warownią twierdzą, skałą zbawienia
i schronieniem mym. Alleluja!
Wielbić imię Pana dziś chcę, wielbić imię Pana dziś chcę, wielbić imię Pana dziś chcę, to mój Bóg. Wielbić imię Pana dziś chcę, wielbić imię Pana dziś chcę, wielbić imię Pana dziś chcę, to mój Bóg. Wielbić imię Pana dziś chcę, wielbić imię Pana dziś chcę, wielbić imię Pana dziś chcę, to mój Bóg. Pana jest twierdzą, warownią twierdzą, skałą zbawienia
Ty jesteś, Jezu, naszym schronieniem. Ty jesteś naszym domem. W Tobie jest nasze życie. Ty jesteś naszym schronieniem. Ty jesteś naszym bezpieczeństwem, naszą obroną przed wrogiem, naszym pokojem, naszą miłością, naszą drogą i życiem, naszym światłem. Bądź uwielbiony, błogosławiony. Pobłogosław, Jezu, każdego z nas. Pobłogosław, prosimy, nasze rodziny, miejsca pracy, dzieci, wnuki, rodzeństwa. Pobłogosław, Jezu, swoją miłością, swoją mocą, swoją łaską nasze wszystkie sprawy. Uświęć, namaść, przeniknij, umocnij. Tobie chwała.